Często w rozmowach z klientami pojawia się wątek utraconej sprzedaży albo spadku marży. Wspólnie zastanawiamy się, jak temu zapobiegać i często tym rozwiązaniem jest dynamic pricing, czyli sposób na automatyczną zmianę cen na podstawie danych. Brandly trzysta sześćdziesiąt analizuje ceny konkurencji w czasie rzeczywistym i na tej podstawie uruchamia reguły cenowe. A w zakresie tych reguł możesz ustawiać sobie minimalną marżę, pozycję na listingu czy poziom cen wybranych graczy, tak aby automatycznie reagować na ruchy rynkowe bez ręcznego klepania cen, sprawdzania, weryfikacji tej całej analizy, czyli bez ryzyka straty, tylko spojrzeniem takim trochę wy-, z wyższego poziomu na, na dane i na wyniki. Czyli więcej kontroli, większa sprzedaż, najczęściej też zoptymalizowana marża. Bo dynamic pricing to nie tylko algorytm, to sposób myślenia o sprzedaży w oparciu o dane. Dlatego warto sprawdzić, jak to działa, między innymi na przykładzie demo, do którego link znajdziesz poniżej. Mm, możemy też się skonsultować, pogadać o Twoich regułach, o Twojej polityce cenowej i o tym, jak wspólnie rozwinąć ten biznes. Pozdrawiam, do usłyszenia.